Hej, jestem Hela Czynicka, jestem z pierwszej TAK i kandyduję do samorządu uczniowskiego jako przewodnicząca. No i to są moje propozycje, jakie uważam, że można by było właśnie fajnie spełnić w naszej szkole, żeby ją tak urozmaicić.
Cześć, nazywam się Hania Nowak. Jestem w pierwszej klasie TAK, mimo że dopiero zaczynam swoją naukę w tej szkole. Zapraszam do głosowania na mnie, bo chcę być głosem uczniów, a działanie na rzecz szkoły zawsze mnie interesowało.
Witam, nazywam się Filip Karolak, chodzę w tym roku do klasy pierwszej TG. Mam mnóstwo ciekawych pomysłów i liczę na wasze wsparcie w nadchodzących wyborach.
Cześć, nazywam się Kalina Bogdanowicz i chodzę do klasy pierwszej TG. Mam dużo fajnych pomysłów i wiem, że mogłabym je zrealizować. Liczę na wasz głos.
Nazywam się Franciszek Grudziński, chodzę do klasy trzeciej TREA i jestem kandydatem na przewodniczącego dla naszej szkoły budowlanki. Mam wiele pomysłów, które mogłyby poprawić szkołę i mam nadzieję, że dacie mi szansę, by je zrealizować.
Witam uczniów budowlanki, nazywam się Szymon Domagała i jestem z klasy trzeciej TBW. Mam nadzieję, że zdobędę wasz głos, ponieważ myślę, że z moją kreatywnością szkoła wróci na dobre tory.
Słuchajcie, już w poniedziałek. W poniedziałek widzimy się pod urnami. Widzicie tutaj tych kandydatów? Liczymy na wasze głosy, oni liczą na wasze głosy i kochani,
Zapraszamy na wybory!